Peggy seven.
Witajcie, z tej strony Scorpion, przed nami gra Need for Speed Most Wanted. I zanim zaczniemy wyścigi, taka ciekawostka, mała informacja, mianowicie udało mi się zdobyć kilka, kilkanaście fur poprzez po prostu szukanie tutaj po całym gdzieś tam różnych terenach. Mianowicie, zaraz wam pokażę, nie wiem które dokładnie, ale mniej więcej tak. Mamy Alfa Romeo cztery C Concept, Audi, Audi R osiem G T Spider, B A C, B A C Mono, Bentley, Bentley Super Sports, Chevrolet Camaro oraz Corvette, Forda Focusa, Forda G T, Mustanga, Boss i dalej lecimy Jaguara X K R, Lamborghini Countach, Gallardo, Land Rover, Range Rover, Marussia, Marussia B dwa, Maserati, G T M C Stradale, Mitsubishi Evolution X, Nissan G T R, Porsche Carrera S dziewięćset jedenaście, dziewięćset jedenaście Turbo trzy, Subaru, Subaru Cosworth, Impreza. I to by było tyle, jeśli chodzi o auta. Jak widzicie, znajduje się troszkę w innym aucie, tym co mieliśmy po-, na początku. I to jeszcze nie koniec, ponieważ udało mi się zdobyć poprzez tutaj tak zwany autolog, jak się wykonuje takie jakby questy, mini questy. Zdobyłem, zaraz wam powiem, terenowe Pro. Bynajmniej do tego wozu. Nitro, bo to mieliśmy, bo też zdobyłem. Tu nie mamy nic, tu nie mamy nic z nowych rzeczy i tu nie mamy nic. Jeszcze taka informacja, jak widzieliście w poprzednim odcinku, no poszło mi średnio albo tak sobie. Zresztą podejrzewam, że do końca serii tej właśnie gry Need for Speed Most Wanted będzie mi tak szło, ale mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Jednakże dwa wyścigi, które próbowałem wygrać na s-, poprzednim odcinku, to ja poza nagraniem oczywiście je powtórzyłem i wygrałem.
No ale teraz możemy przechodzić już do gry i próbować ścigać się dalej. A, i jeszcze jedna informacja, o której bym zapomniał. Raz próbowałem wygrać również, jak widzieliście, tak zwane wyścigi Most Wanted. Jedno mi się udało. Jak widzicie, zdobyłem Alfa Romeo cztery C Concept. Pozostało jeszcze tutaj co najmniej no dziewięć. Może w tym odcinku wypróbujemy, na przykład ten, zobaczymy. Ale na obecną chwilę spróbujemy sobie jakiś zwykły wyścig. I tutaj jest tak, jeszcze dodam, że jednym wozem wykonujemy wyścigi dla danego pojazdu, ale zdarza się tak też nieraz, że jak przejdziemy na inny pojazd, owszem, mamy inne wyścigi, ale również one się powielają niektóre dla tych wozów, które są właśnie w grze. Czyli takie lekki miks jest. Dobra, przejdźmy teraz do wyścigu. Zaczniemy stąd. Tutaj, jak widzicie, udało nam się wcześniej wygrać na pierwszym miejscu. Pozostało jeszcze Redshift, to jest trudny, Downgraded, trudny, Emerson Beltway, średni i Blood Nose, średni. To może zaczniemy sobie od Blood Nose, bo czemu by nie. Startujemy i jedziemy do celu. Jeśli chodzi, bo zapewne zapytacie, a jak to jest, że raz jedziesz do celu, a raz już możesz wygrać, wybrać, przepraszam, wyścig. Po prostu to jest kwestia też tego, z tego co bynajmniej kojarzę, że jeśli już udało nam się jakiś wcześniej wyścig, dzięki, wziąć i nawet nie wygrać, to po prostu już go mamy jakby zapisanego. I stąd możemy najprawdopodobniej brać wyścigi bez docierania, tak jak ja teraz robię na trasę. No nie ukrywam, no ja tą grę oczywiście kiedyś tam grałem, przyszedłem, znaczy przyszedłem. Powiedzmy, że jest tutaj taki No, endgame, ale ten endgame to jest taki... Niby jest, niby go nie ma. Bo tak jak mówiłem na początku, nie ma jakiejś typowej fabuły. Ona jest w tej części totalnie zepchnięta na drugi plan. Będziemy trochę czasu, no niestety musieli poświęcać na te dojazdy. Powinienem tam pojechać na górę. Mamy nitro, ale to zaraz sobie wykorzystamy. O, na przykład teraz. Skręcamy. Trochę za ostro, ale nic nie szkodzi. Przy okazji, jeśli byście chcieli, na przykład, bo zauważyliście, że zazwyczaj yy, robię tak, że jak rozpoczynam jedną serię, to ją ciągnę, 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 kończę i o ile da się oczywiście skończyć daną grę, bo nie wszystkie mają endgame, to wtedy rozpoczynam kolejną. Ale jeśli byście chcieli na przykład, żebym zaczął kolejną, no to mi piszcie w komentarzu, z jakiej gry, jakiej serii byście chcieli. Oczywiście z tych, których tytułów posiadam. Nie wszystkie widzieliście, no ale produkcje, które mam, ale bynajmniej część wersji pudełkowych widzieliście. Są filmy na kanale z tej serii, odsyłam tam do Was. A my teraz dojechaliśmy do wyścigu Blood Nose.
No i tutaj mamy już wyścig.
Copy that. Can you provide a, a description of vehicle, over?
A raczej musimy po prostu zgubić policję. Jak wiecie, nie jest to łatwe, bo tutaj w tej grze to są po prostu szaleńcy. Mam nadzieję, że mi się uda i musimy się zmieścić oczywiście w czasie. Na to nie zważamy, po prostu uciekamy i tyle. Mam nadzieję, że uda mi się to osiągnąć w tym czasie.
Code three pursuit is heading east.
Tego typu już wolę wyścigi niż takie
Code three suspect is southbound.
dosłowne, gdzie się ścigamy z innymi. Bujaj się.
ten four, you have go to continue.
No niestety mamy sportowy wóz. Nic na to nie poradzimy, że ciężko się przebić przez tego typu bariery
Units requested. Suspect just hit our roadblock.
policyjne.
Yeah, that got him.
Robią wszystko, żeby mnie udupić.
Be advised, suspect is northbound.
Sorki za słowo. Gra jest oczywiście nie dla dorosłych, a dla wszystkich. Ciśniemy.
Be advised, there is an S U V roadblock in place.
Lecimy z tym koksem.
ten four, duty will authorize.
O, kamień milowy wykonaliśmy, fajnie.
Code three advised, area now seeing eleven fifty-five.
Roadblock didn't work. Suspect flew right through it.
Pominęliśmy blokadę drogową, właśnie. To się nazywa blokada drogowa.
Suspect is currently heading west.
A jakoś tam powiedziałem inaczej, <laughs> nieważne. Musimy im uciec. Dziwne, my mamy super brykę, a oni zwykłymi nas doganiają.
We have units on standby, secondaries crewing.
Coś czuję, że wtopimy,
Contact with suspect vehicle lost. Dispatch, I just lost a suspect.
bo zostało mało czasu.
I need escape road shutting down and the search of this area.
ten four, units commence standard search of pursuit perimeter, over.
Wyłączyliśmy silnik.
Suspect still out of our visual. Dispatch, I've reacquired the suspect.
No i zauważyli nas. A już tak dobrze szło. No powiedzmy.
Be advised, suspect is northbound.
Właśnie trzeba wyłączać silnik,
Unit down. Code three suspect just took them off the road.
jak gdzieś się chcemy przed nimi ukryć w jakimś tam miejscu, tak jak próbowałem, no ale to była zwykła droga i tutaj to ciężko.
Over. Dispatch.
All units maintain pursuit, but be aware Rhino units are blocking the road. Over.
Ale kraksa. No, my sobie blokadę ominiemy. Ach, te cywilne pojazdy, to jest właśnie najgorsze też w tej grze, że jak się ścigamy,
Suspect crashed, but pursuit is continuing.
no i nas zaresztowali.
Be advised, we now have code three suspect in custody. Pursuit complete. Over.
Niestety nie poszedł nam ten wyścig. Może spróbujemy inny. A jak nie, to wiecie. Ważne, że wam pokazałem mniej więcej o co chodzi. No ja ewentualnie spróbuję, no, poza nagraniem ukończyć. A później będziemy działać dalej. Trochę wyżej, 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 aż dojdziemy do jakiegoś pułapu. Mamy, o, kamienie milowe. A ten? Dobra, to weźmiemy sobie może to. Jeśli chodzi o kamień milowy do zdobycia. A o wyścigi. Moglibyśmy spróbować jeszcze raz, ale nie. Zrobimy sobie inaczej. Weźmiemy kolejny wyścig, spróbujemy zdobyć jakieś miejsce, może wygrać, jak nam się uda. No i ponownie musimy dotrzeć do celu. Mamy to. Okej. Działamy.
No i ciśniemy. Jesteśmy na siódmym miejscu. Dobra, jeden wyeliminowany, bynajmniej na chwilę. Piąta pozycja. Ja chcieć pierwszą. Te cywilne samochody są, jak mówiłem, nie dokończyłem. No, tak w sumie no najgorsze, bo przeszkadzają, a uderzysz i elo, nie? I tracisz na przykład z pierwszego na piąte czy szóste miejsce, o tak jak teraz. Moim zdaniem to jest właśnie w tej grze, czy w ogóle w Need for Speedach, taki trochę bezsens. Ciśnie się po dwieście, trzysta, trzysta pięćdziesiąt na godzinę, to nie powinno być cywilnych samochodów. Owszem, jak nie jedziemy w wyścigu, to niech sobie będą, tak? No ale tak zrobili, no i trzeba uważać. No to jest właśnie głupie, tutaj jeden błąd i można nie wygrać wyścigu. A tam czwarte, piąte miejsce jakoś można zdobyć, ale pierwsze czy drugie, no nie jest łatwo. Bo oni cisną, a szczególnie ta, nazwijmy to pierwsza dwójka, to nie wiem jak oni, no w końcu to komputer, nie? Zna na pamięć trasę. Ten, zobaczcie jak zasuwa. On nie popełnia błędów, bo nie ma czemu popełniać. On zna komputer. Jakby to był człowiek, no to już wtedy jest inaczej. Patrzcie, jak po chamsku mnie zepchnął. Chwilowo mamy pierwsze. No jak długo? Aby utrzymać. Byłoby super. Ładny dryfcik. Ostatnie okrążenie. Oby tylko się utrzymać i nie popełnić żadnego błędu. Bo jeśli popełnimy, no to niestety prawdopodobnie ostatnie miejsce.
Ja się na chwilę, że tak powiem, wyłączę. O, teraz już nie, chciałem powiedzieć wyłączę, żeby wygrać. No ale zdobyliśmy pierwsze miejsce, mamy odblokowane dwa elementy. I teraz tak. Założyć je czy nie? Na razie je pominę, ja później sobie zobaczę, czy warto zakładać. Wiedziałem, że będzie kraksa. Właśnie to już ciężko zahamować. Okej, i teraz tak. Zobaczmy sobie podwozie. Mamy od razu wzmocnione. Żeby dostać pro, musimy wyeliminować dziesięć wozów. Spoko. Myślę, że sobie je założymy, bo czemu by nie. Okej, skrzynia biegów. Obecnie mamy fabryczną, a my tutaj możemy założyć wydłużone biegi. Zwiększa prędkość maksymalną. No to jest głupie, że znika nam właśnie. Gdzie to było? Tu. I tu możemy do zdobycia pro, żeby przejechać dziesięć tysięcy kilometrów pod prąd. Myślę, że sobie założymy. To by było dobre, ale musimy na pozycji pierwszej lub drugiej, no, ukończyć. Dobra. Bus jest coraz lepszy. Okej, spróbujmy jeszcze jeden wyścig. Wygramy to fajnie, nie, nie wygramy to trudno. Ale ważne, żeby pokazać, przedstawić. Co my tu mamy z audio... autologu, chciałem powiedzieć audiologu. <laughs> My chyba go już braliśmy. A ten? Ten by było warto. Dobra. Nitro. I teraz tak. Wyścigi. No właśnie.
Wziąć go czy nie? Ponownie, dobra. Bo tu wszystko... Ewentualnie to znowu. To jest trudne. Dobra, bierzemy tam. Jak mówiłem. Ważne, żeby pokazać, przejechać trasę. No przy trudnych naprawdę niektórych trzeba się namęczyć. Później jak już będziemy gdzieś tam dalej w grze, to myślę, że zamienię na inny wózek. Na pewno. Na jakiś szybszy, lepszy. Bo nie tylko tu się prędkość liczy. Piękny drifcik. Psy, jakbym stuknął, to od razu byłoby iu, iu, iu. <laughs> Tu jest wóz do odkrycia gdzieś? Czy już my go odkryliśmy? Sprawdźmy to. Przy okazji, chyba że to jest u góry. Nieważne. Dojechaliśmy do celu. No i lecimy. trzy i pół kilometra. Dystansik. Wow, ale jakie loty. Nice. I tu nie mamy, bynajmniej chwilowo, typowych przeciwników, tylko po prostu musimy przyjechać w odpowiednim chyba czasie. Nie jestem pewny. Ale ząg. To był ładny drifcik.
Jak przegapiłem? Gdzie? To niemożliwe. No i już w topa. Jeszcze te cywilne samochody. O nich właśnie mówię. <laughs> Eee. Meta. Nie będzie tak jak chciałem. Pierwsze miejsce. Stop. Właśnie nie wiem. Sprawdźmy to. Chyba nie. Nieważne. Istotne, że żeśmy trasę przyjechali i wam ją pokazałem. To tyle. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!